Nauczanie domowe, 3 listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 14, wersety od 15 do 24. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. Jezus mu odpowiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadszedł czas uczty, posłał swe sługi, aby powiedzieć zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść, aby je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Chciałem zwrócić uwagę na ten wyraz, którym ewangelista komentuje reakcję zaproszonych na ucztę. Chodzi o to, że oni jednomyślnie zaczęli się wymawiać. W tym środowisku pojawiła się moda, pojawił się trend, pojawiła się tendencja do tego, żeby po prostu nie przyjść, żeby odmówić, żeby nabrać dystansu do tego zaproszenia, które zostało wystosowane do każdego z nich. To środowisko zaczęło oddziaływać właśnie w ten sposób. Co do środowiska, również widzimy, że ostatnie zdanie tego Jezusowego przesłania dotyczy właśnie tego środowiska zaproszonych. Żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni. Żaden. Czyli całe środowisko stawiło opór Bogu. To ważne, żebyśmy zobaczyli, w jakim jesteśmy środowisku. Czy w tym środowisku panują tendencje, tak chcemy odpowiadać na Boże zaproszenie, tak chcemy szukać dróg, aby dotrzeć na tę ucztę, tak chcemy ucztować z Bogiem, być na Eucharystii, przebywać tam, umacniać się, karmić się, czy też mówimy, mam dystans.
Trzeba to inaczej rozwiązać. I zauważmy, w tym środowisku oczywiście każdy miał swoją wymówkę, każdy po swojemu chciał usprawiedliwić nieobecność, ale to było całe środowisko. Oni jednomyślnie, tak jakby się umówili. Ale wiemy, że pewien duch, pewna tendencja, pewne nasze ludzkie takie między nami panujące trendy czy tendencje, no, mają na nas wpływ. Jeżeli większość z nas coś robi, to łatwiej nam się przyłączyć do tej większości. Jeżeli natomiast pojawiają się jakieś coraz większe wątpliwości, no to wypowiadane, podnoszone stają się również zaczynem czegoś, co nas stawia właśnie w takiej sytuacji, że nabieramy dystansu, pojawia się opór i nasze środowisko przestaje przyjmować coś, co do tej pory było akceptowane. Widzimy więc, że wpływ środowiska jest, czy chcemy, czy nie chcemy, natomiast musimy zapytać, jaki to jest wpływ, w jakim środowisku ja uczestniczę, co pozwalam, żeby miało wpływ na moje życiowe decyzje, na mój sposób życia, na mój styl postępowania. Co to jest? Jakie to są środowiska, które ten wpływ mają i którym pozwalam na wpływanie na siebie. Inaczej funkcjonują ludzie, którzy rozmawiają o Bogu. Inaczej funkcjonują ludzie, którzy Boga pomijają. Inaczej dzieje się z tymi, którzy czytają Ewangelię i dzielą się tą Ewangelią, czy wnioskami, czy skutkami tego czytania, a inaczej ci, którzy w ogóle nie zaglądają do Ewangelii i nie jest to przedmiotem ich rozmowy. Nasze rozmowy mogą być takim probierzem, taką próbką, o czym rozmawiamy, co jest ważne, co jest istotne. I wtedy możemy powiedzieć, jakie środowisko ma wpływ na nasze decyzje, na nasze przyjmowanie albo nieprzyjmowanie, na naszą odpowiedź na Boże zaproszenie, czy też na nasz dystans co do Bożego zaproszenia. I może tak być, że nasze środowisko przyzwyczai się do pewnych zachowań, nawet pobożnych. I trudno Bogu przebić się z czymś nowym, z czymś świeżym, dlatego że my przyzwyczailiśmy się, że w naszym środowisku tak było zawsze. I może tak być, że jakaś parafia przyzwyczai się tak bardzo do funkcjonowania w jeden sposób, że nie przyjmuje impulsów, na przykład ewangelizacyjnych, na przykład wspólnotowych, na przykład charytatywnych, na przykład w kierunku modlitwy uwielbienia. To powoduje, że na danym poziomie, w danym miejscu coś ostygnie i nie jest Ta grupa osób w stanie wyruszyć dalej. I oczywiście można mieć też w drugą stronę takie tendencje, że to środowisko ciągle tylko prze do przodu, ciągle tylko szuka nowinek, ciągle tylko chce czegoś, co pojawia się i wtedy łatwo pobłądzić, bo nie ma weryfikacji tego, co robimy. Bo tylko to, co nowe się liczy. Nieważne, czy to jest dobre, czy złe, po prostu nowinka i wszyscy za tym biegną. To też może być tendencja środowiska. Nie mamy korzeni, nie patrzymy na naszą tradycję, nie czerpiemy z tych źródeł mądrych, dobrych, sprawdzonych. To znowu tendencja jakiegoś środowiska. Odpowiedź na to, co jest moją tendencją w moim środowisku, jest bardzo ważna, ponieważ wtedy mogę odkryć, co na mnie naprawdę wpływa i jak ja powinienem odpowiadać na Boże wezwanie, niezależnie troszeczkę od mojego środowiska, albo w tym środowisku, ale ze świadomością, że ciągle muszę weryfikować ten nurt, w którym idę. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.